Siemano, dzisiaj Ci pokażę, jak zamówić różne pary Air Maxów, TN-ów Plusów lub innych Air Maxów naprawdę zajebistej cenie. Ja takie z Barceloną, to jest kolaboracja z Patą, zamówiłem sobie je za 130 zł, z dostawą mi chyba 160-170 wyszło, coś takiego. Tak, dostawa jest trochę droga, no ale wliczcie sobie już to w cenę w buta, bo to jest naprawdę zajebista jakość, zobacz. Już Ci pokażę, jak to zamówić. Normalnie poduszka działa, one są mega mięciutkie, mają mega mięciutką podeszwę. Zobacz, pod Insta wchodzimy sobie w tego linka, trzeba się zarejestrować, założyć konto, bez tego nie złożycie zamówienia. Wchodzimy, zjeżdżamy sobie tutaj niżej, wchodzimy sobie w Air Maxy TN Plus za 120 zł. Widzicie, 30 różnych kolorów macie. Wybieracie sobie po prostu kolorystykę, rozmiar, zaznaczamy, klikamy sobie buy now, płacimy sobie za same buty na razie. Tyle, ile mówię, wyniesie to jakieś 130 zł, razem tutaj z frachtami 10 juanów to jest 5 zł. No i co, tu możecie spojrzeć sobie, tu są inne zamówienia ludzi, ktoś sobie takie niebiesko-białe zamówił, fajna kolorystyka, więc mówię, każdy naprawdę dla siebie coś znajdzie, jest sporo tych kolorystyk. Co później? Wchodzimy sobie w zakładkę Order, tu możecie śledzić wasze wszystkie zamówienia. Zobacz, tutaj ja przykładowo zamówiłem sobie wczoraj takie do biegania buty Nike'a, po prostu żeby do biegania były, dałem za nie 90 zł, więc naprawdę. Jeśli będą fajne, to po prostu dam Wam znać, dam Wam linka, bo jest chyba dosłownie 30 różnych kolorów ich. Jeśli ktoś by był po prostu zainteresowany, zobaczcie, wchodzimy sobie w warehouse, tu będą rzeczy gotowe do wysyłki. Mówię, po 4 dniach zazwyczaj one są gotowe do wysyłki, tak do 4 dni już dosłownie 99% zamówień dociera i będą one tutaj. Będą wraz ze zdjęciami dodatkowymi. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda pudełko, jak wygląda sam but, czy wszystko jest ok, to co zamawialiście. Zaznaczacie sobie po prostu rzecz, którą chcecie wysłać, klikacie submit, tam wpisujecie wasz adres, jeśli wcześniej nie wpisywaliście, wybieracie sobie dostawcę, wybierzcie naprawdę najtańszego dostawcę, jakiego się da, ponieważ to i tak wszystko dostarczy DHL do Polski. To jest tylko różnica pomiędzy tym, kto dostarczy z Chin to po prostu do Niemiec, bo z Niemiec do Polski i tak to DHL dostarcza, o tym mówię, więc no, nie ma z tym żadnego problemu. Zjedźcie sobie jeszcze na sam dół, możecie zaznaczyć sobie ubezpieczenie. Ja polecam, bo jeśli mi się nigdy nie zdarzyło w ciągu 2 lat, ale jeśli coś by poszło nie tak kiedyś, zawsze może być kiedyś ten pierwszy raz, przykładowo dla mnie, to po prostu, nie wiem, zniszczy Wam się paczka, coś po prostu się stanie, coś zrąbie DHL i nie dostarczy jej na czas, czy coś takiego, to zawsze możecie po prostu dostać 100% zwrotu za samą paczkę, jak i za wysyłkę, więc jest to naprawdę fajne. No i po prostu to chyba byłoby na tyle. Na dole jeszcze będziecie mogli sobie wybrać jakieś kody promocyjne, to zawsze Wam zejdzie jakieś dosłownie 10-15 zł, czy coś takiego z dostawy. No i co? No chyba tyle mogę powiedzieć. Jeśli masz pytania, napisz do mnie na Insta, na YouTubie, w komentarzach. Dzięki, cześć.